Na pracę nad sztuczną inteligencją w Polsce mm, przeznaczono w skali miesiąca dwa i pół kibla. Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Studio Częstochowa w programie Komentarz w ważnej sprawie. Głośna sprawa była z tym, że wybudowano toaletę w Warszawie za sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. No, okazuje się, że tam jeszcze wokół toalety nie ma odpowiedniej infrastruktury, no ale gdzieś tam trocinami wysypano ładnie ścieżkę do tej toalety. W każdym razie Stanowski z Mazurkiem przeliczyli, że pieniądze, które przeznaczono na sztuczną inteligencję w Polsce dla spółki IDEAS, dwadzieścia milionów przeznaczono złotych, co w ska- rocznie, co w skali miesiąca to wyszło im, że no dwa i pół kibla, <laughs> czyli za te pieniądze można by było wybudować miesięcznie dwa, dwie i pół toalety właśnie takie, jakie wybudowano w Warszawie.
Poczekaj, przepraszam, a ile kosztował ten kibel?
Kibel kosztował sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, czyli miesięcznie przeznaczamy na sztuczną inteligencję dwa i pół kibla.
Czyli... Popatrz, ile to kibli można by w Warszawie nastawiać.
Jak, jak będzie wam się kiedyś chciało sikać, albo to, albo to drugie, to pomyślcie, że to przez Sękowskiego, tego Sankowskiego, tego profesorka od sztucznej inteligencji.
I nie będziecie mieli, i nie będziecie mieli kibla pod Sankowskiego. Ten na pewno ma gdzie sikać, tak? I jeszcze żąda, żeby mu forsę wydawać na jakieś...
Tak. Wy tak chodzicie, ale nie, kibla nie ma, bo na sztuczną inteligencję wydali.
Ja pierniczę, naprawdę. To najgorsi są tacy nieudacznicy, tak? Kibla taki nie zbuduje, tylko marzy o sztucznej inteligencji. A szczać się chce teraz.
Ale wyobraź sobie to spotkanie z Chińczykami. Ile wydaliście w tym miesiącu na sztuczną inteligencję? Nie, w tym nic, ale dwa kible zbudowaliśmy. To...
No jest to oczywiście takie sarkastyczne, ale z jednej strony, a z drugiej strony no nieco smutne, ponieważ Donald Trump ogłosił, że Stany Zjednoczone będą wydawały pięćset miliardów dolarów. Chińczycy w przeliczeniu na polskie złote pięćset miliardów złotych. Na biznesowym profilu Gazety Wyborczej możemy przeczytać: rzeczywiście, jeśli chcemy myśleć o Polsce jako o jednym z liderów rozwoju sztucznej inteligencji, choćby tylko lidera drugiej ligi, dwadzieścia milionów złotych to mało. Ale musimy patrzeć realistycznie na sytuację, w której się znajdujemy. Polska branża A I, tak jak cała nasza nauka, przez lata była zaniedbywana i niedofinansowana. Polscy naukowcy największe sukcesy osiągają po wyjechaniu na zachód.
Dobrze, że chcemy to zmieniać, ale terapia szokowa w tym wypadku nie zadziała, a dwadzieścia milionów złotych dla Instytutu IDEAS będzie choć niestety wystarczającą kwotą na pierwszy rok działania. Zobaczymy, czy rzeczywiście wystarczy ta kwota. Być może wystarczy, być może nie. No tutaj gazeta, portal właśnie Wyborczej informuje jeszcze o tym, że w, no, ten pierwszy rok to jest taki rozruchowy. Wiemy, że było zamieszanie ze spółką I D S N C B R, z której to Rady Naukowej odeszło kilku wybitnych fachowców o randze międzynarodowej. No i cała ta spółka po prostu się rozsypała. No i teraz na nowo ją się składa, no więc ten czas teraz jest taki, że ta spółka I D S jakby się na nowo reorganizuje, stąd no tu Wyborcza mówi, że te dwadzieścia milionów ten pierwszy rok to wystarczy. No miejmy nadzieję, że w następnych latach nie będzie to już dwa i pół kibla, tylko no co najmniej dwadzieścia. Jeszcze na chwilę chciałbym pozostać przy kanale Zero, ponieważ Krzysztof Stanowski i Robert Mazurek poruszyli jeszcze jedną kwestię, kwestię Romana Giertycha. Ostatnio również mieliśmy głośną sprawę z Romanem Giertychem, który no, groził zbiorowym pozwem dla internautów, którzy publiko-, publikują film na jego temat odnośnie no, takich powiązań nieciekawych z, film, z firmą Polnord, jakoby Giertych miał wyprowadzić dziewięćdziesiąt dwa miliony złotych z tej spółki. No, to jest dość zawiła kwestia, natomiast pewien dziennikarz zrobił dość ciekawy materiał na ten temat, nagrał film, wyjaśnił wszystko, co się tam, czego się dowiedział o tej spółce i powiązaniach Giertycha z tą spółką. No i okazało się, że Giertych, okazało się, że ten film zbierał solidne zasięgi i Giertych zaczął grozić tym, którzy rozpowszechniają ten film.
Dotkliwa odpowiedzialność karna będzie grozić każdemu, kto poda dalej link do filmu, jaki na jego temat nagrał dziennikarz Leszek Kraskowski. Tak uczciwy, tak krystaliczny człowiek jak Roman Giertych jest pomawiany o udział w strasznych, wielomilionowych machlojkach. Kto w ogóle mógłby pomyśleć, że tam, gdzie przekręt na gigantyczną skalę, tam może być mecenas Giertych? Nikt o zdrowych zmysłach nie mógłby tak pomyśleć. A jednak ten hejter, ten dziennikarz Kraskowski coś takiego nagrał. I ludzie to sobie wysyłali dalej.
Roman Giertych, grożąc internautom, spowodował zwiększenie zasięgu swojego filmu, ponieważ no, internauci doczepiali link z filmem do jego informacji.
Pojawiały się notki społeczności.
I w efekcie każdy wpis Romana Giertycha był opatrzony linkiem do filmu o Romanie Giertychu i aferze Polnordu. Wygrażający wszystkim Roman przeszedł do defensywy. Zaczął kasować własne wpisy, bo wymyślił genialny sposób, żeby pozbyć się tych notek społecznościowych i tych linków, więc kasował swoje wpisy i wrzucał je jeszcze raz. Kasował i jeszcze raz, kasował i jeszcze raz, kasował i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Niestety notka od społeczności ciągle wracała.
No więc groźnie sprawa wyglądała, ale okazało się, że Roman Giertych jak najwyraźniej żartował, co możemy przeczytać, czego możemy się dowiedzieć właśnie z kanału Zero, bo Krzysztof Stanowski umieścił informację w, w, napisaną przez Romana Giertycha, że właśnie żartował. No i co tutaj czytamy? Dzisiejsza prowokacja była, obiecuję, ostatnią. Szczerze mówiąc, trochę mnie pan uraził, iż uwierzył w zbiorowy akt oskarżenia przeciwko tym, którzy mnie zniesławiają. No i tutaj buźki takie uśmiechnięte. No i właśnie Giertych mówi, szczerze mówiąc, trochę mnie pan uraził, iż uwierzył w zbiorowy akt oskarżenia. No to znaczy, że to był żart. No skoro to, to tutaj Stanowski uraził Giertycha, oczywiście tak, to jest żartobliwie podane.
Gdy wszystkim się wydawało, że Roman Giertych się ośmieszył, że pogodził się z internetową klęską, on nagle wyjął asa z rękawa. Okazało się, że od początku żartował. Że to nie było na serio, że on nikogo nie chciał podawać yy, na psy.
Nie wiadomo, co sądzić tutaj o Romanie Giertychu, bo jeśli prześledzimy internet, to bardzo wiele będzie informacji takich, że groził pozwami, kazał kasować komentarze tak, takie nieprzychylne jemu. No dziwna tutaj jest postawa pana Romana Giertycha. Już no nie będziemy wnikać w to, jak próbowano przesłuchać, przeszukać jego posiadłość, a on nagle zemdlał, a potem wyjechał do Włoch, tam sobie siedział, a potem wygrał wybory, ma immunitet i okazuje się, że sprawa właśnie tej firmy Polnord jest kontynuowana przez prokuraturę, ale wyłączono właśnie Giertycha, czyli wątek Giertycha jest umorzony, ale inni tam dalej są Sprawa wobec nich jest kontynuowana, czyli coś jest na rzeczy w tym Polnordzie, ale Giertycha wyłączono. No to tak, takie tutaj e, dziwne sytuacje się zdarzyły akurat w kwestii Romana Giertycha, ale dobrze, że Giertych żartował, czyli internauci mogą podawać najwyraźniej, tak mi się wydaje, że mogą podawać dalej sobie ten film, ponieważ no, Roman Giertych żartował. Tak wynika z tej informacji, o której tutaj Państwu mówię. No i ostatnia sprawa, którą chciałbym poruszyć w ważnym komentarzu, to odezwa ministra sportu, ministra Nitrasa, żeby bojkotować towary produkowane przez firmę Elona Muska. Chodzi o samochód Tesla. Stwierdził Nitras, że no każdy porządny obywatel Polski powinien zbojkotować Teslę i nie kupować jej w ogóle. A chodzi o to, że Elon Musk no, ostatnio dość chyba czuje się wyjątkowo w nowej sytuacji. Nie wiem, jak administracja Donalda Trumpa tam go trochę musi ogarnąć, tak mi się wydaje, i chyba go ogarnie. Natomiast no, Elon Musk chyba zbyt dużo się wypowiada. Ostatnio zwrócił się do Niemców, że za bardzo się skupiają na tej przeszłości, że no, dzieci tych bandytów, morderców, nazistów no, nie powinny tak być obwiniane za to, co ich przodkowie, czego ich przodkowie dokonali. No i Nitras się właśnie oburzył jako prawdziwy patriota i no, zwrócił się do, do Polaków, żeby bojkotowali Teslę. I Nitras ma rację, no ale problem jest w tym, że Tesla kosztuje chyba najtańsze dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, więc Nitras może sobie na to pozwolić i jego koledzy. Natomiast my, zwykli obywatele, raczej nie możemy sobie pozwolić na Teslę, więc nie mamy co bojkotować. Więc pani Nitras, myślę, że trzeba się najpierw zastanowić, co się mówi, albo najlepiej by było, jakby pan minister Nitras miał orientację, ile zarabiają Polacy i jak żyją. No to wtedy może by tutaj wymyślił coś innego. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia.